Jak ważne są prawidłowo funkcjonujące hydranty, wie każdy, choć zapewne nikt nie chciałby być zmuszonym do korzystania z nich. Niestety urządzenia te są często niszczone.
Awaryjność hydrantów jest dość duża, zwłaszcza że często dochodzi do ich zniszczenia w sposób świadomy lub nieświadomy, a mianowicie przez samochody, przez jakieś powiedzmy potrącenia czy najechania. Co roku staramy się na bieżąco część tych hydrantów naprawiać. Oczywiście jest spora część hydrantów nieużywanych.
Z hydrantów powinna korzystać straż pożarna. W tym miejscu nasuwa się więc pytanie, skąd mieszkańcy wiedzą, który z nich jest sprawny, a który nie.
No niestety zdarzają się przypadki, kiedy nam troszeczkę wody ginie z tych hydrantów. W związku z tym no, staramy się je na bieżąco naprawiać. W tym roku już kilka zostało naprawionych. Pan kierownik Gminnego Zakładu Usług Komunalnych jeszcze w tym roku kilka hydrantów wymieni. Przy czym no, nie wszystkie będą funkcjonowały, dlatego że przy tak dużym zagęszczeniu hydrantów nie wszędzie są one potrzebne, bo rozciągnięcie 50 metrów linii w razie, nie daj Boże, pożaru to nie jest większym problemem dzisiaj przy takim wyposażeniu straży gminnych.
Gmina Działdowo będzie sukcesywnie naprawiać zepsute hydranty, a tam, gdzie nie uda się ich naprawić, zostaną zamontowane nowe. Niestety nie wszystko naraz. Zakupionych zostanie tylko kilka urządzeń rocznie i pojawiają się tam, gdzie są potrzebne najbardziej.